K S Karate Tomasza Najducha pod fundacją Projekt Champion. Wielkie brawa! Już teraz mistrzowie karate.
Karate ni sen tenashi. Karate nigdy nie było agresywne. Karate jest sztuką samoobrony. Witamy Państwa na pokazie najmłodszych uczestników grupy początkującej Katowickiego Klubu Sportowego Karate pod głównym sensejem Tomaszem Najduchem, jedenastokrotnym mistrzem Polski w kategorii Open, pięciokrotnym, pięciokrotnym mistrzem Europy oraz zdobywcą Pucharu Świata. Teraz to, co widzimy, to jest wszystko w skrócie rozgrzewka. Następnie zaprezentujemy parę technik ręcznych, nożnych oraz łamanie przedmiotów, czyli sztukę Temashiwara. Oczywiście w zależności od stopnia dzieci będą łamały inne przedmioty, a sensei będzie łamał całkiem coś innego, czyli te betonowe cztery płyty. Dobrze, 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 dobrze. Dlaczego karate? Dlaczego dzieci powinny przynajmniej yy, co najmniej chodzić na karate bądź inne tego typu sporty? Po, przede wszystkim dlatego, że coraz więcej w dwudziestym pierwszym wieku, w, ery, w erze społeczeństwa informacyjnego, dzieci ma problemy z wszelkiego typu skrzywianiami kręgosłupa, skoliozami. Według profesora Karskiego, znanego polskiego ortopedy, karate i inne tego typu sztuki walki pomagają właśnie w przezwyciężaniu tego typu yy, wad postawy poprzez, poprzez przezwyciężanie przykurczy mięśni. Teraz to, co Państwo widzą, to jest podstawowa technika Seiken Chudan Tsuki, czyli uderzenie ręką na wysokość Chudan, czyli mniej więcej splot słoneczny.
Ale słuchajcie, ale gdzie są brawa? Gdzie są brawa dla tych wspaniałych sportowców? Ja chciałem zapytać, co to za technika w tym momencie?
Teraz technika Kingeri, czyli uderzenie w krocze. Dzieci tutaj z naszej sekcji cztery siedem lat, najmłodsi, podkazują, jak w prawidłowy sposób uderzać tą technikę. Oczywiście uderzamy w tarczę, aby nikomu nie stała się żadna krzywda.
Dziękuję bardzo. A właśnie to piękny sport. Od jakiego, tak jak pan powiedział, rozumiem, cztery lata można najwcześniej zacząć trening?
Znaczy najwcześniej tak, cztery lata to jest taki wiek, kiedy dzieci już w pewien sposób słuchają, są w stanie wykonać pewne ćwiczenia, powtórzyć je, skoncentrować się na nich. Oczywiście trening taki początkujący to przede wszystkim zabawy i elementy karate. To nie jest y, ciągły trening jak dla starszych elementów karate, to są zabawy przeplatane elementami karate.
Prosimy o brawa, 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 brawa.
Teraz senpai Marysia wykona pierwsze podstawowe kata, tak zwane kihon kata.
Kata, czyli rozumiem, że to jest technika.
To jest technika form walki, takich, które pomagają w realnej walce.
Prosimy o brawa. I brawa, brawa, brawa! Rozumiem, że Marysia spokojnie w filmie zagra jeszcze.
Proszę Państwa, teraz y, senpai Mateusz, senpai, o, senpai Miłosz wykona technikę Temashiwara, czyli łamania twardych przedmiotów. Zapraszamy senpaja na dół, żeby tam przeszedł.
Mam takie pytanie, ile w tygodniu trenujecie i gdzie można zapytać się, zapisać się na zajęcia?
Trenujemy dwa razy w tygodniu w ośrodku C O P, Centrum Odnowy Biologicznej w Katowicach Ojcu na ulicy Wesołej. W godzinach wtorki i piątki o godzinie siedemnastej są treningi, zaczynają się.
Rozumiem, że mistrzowie mają poważne osiągnięcia. Ile danów mistrz ma, który dzisiaj nas zaszczycił swoją obecnością?
Sensei Tomasz Najduch, drugi dan, czyli drugi stopień mistrzowski. Tak jak mówiłem, wielokrotny reprezentant Polski w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć dwa tysiące dwa w kategorii królewskiej, czyli Open, wielokrotny mistrz Polski, jedenastokrotny dokładnie, pięciokrotny mistrz Europy i zdobywca Pucharu Świata.
Dziękuję bardzo. Prosimy o brawa, wielkie brawa! A teraz co, co kolejny punkt to będzie?
No teraz, tak jak mówiliśmy na początku, Sensei Najduch złamie cztery betonowe płyty, które y, jest to technika Temashiwara, którą y, karatecy mają w egzaminach na wyższe stopnie obowiązkowo i na pokazach często ją pokazujemy, łamiąc betony, łamiąc lot, lód, czyli kije baseballowe.
Rozumiem, że ktoś nieprzygotowany z naszych widzów raczej niech tego nie próbuje.
No, oczywiście każdy może spróbować, ale lepiej, żeby wcześniej coś poćwiczył, aby nie stała się żadna kontuzja.
Wielkie brawa dla mistrza! Karate rozwija, rozwija umysłowo, to filozofia, ale bardzo rozbija, rozwija nas, jeżeli chodzi o sprawność fizyczną.
Tak, oczywiście. Sprawność fizyczna to jest pierwsza rzecz i najważniejsza. Po tej sprawności przychodzą następne etapy szkolenia, takie jak wytrwałość, wytrzymałość, radzenie sobie ze stresem, radzenie sobie w życiu codziennym. To bezpośrednio przekłada się na życie codzienne, na to, w jaki sposób dziecko radzi sobie właśnie, jak mówiłem, ze stresem, w jaki sposób pokonuje przeszkody, pokonuje samego siebie.
Dziękuję bardzo, ale powtórzcie tutaj brawo, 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 brawo.